Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Fałszywy obraz.
Trzydzieści stopni na północ. Powinnyście już ją widzieć.
No jasne. Wygląda jak zabandażowany kciuk. Nic się nie dzieje. Okropnie cicho.
Ostrożnie, wiesz jak jest.
Juhu! Cześć, Jeremy. Wiesz, niczego niezwykłego tu nie widzę. To dobra wieża?
Skan ją wytypował kilka sekund temu.
A?
Przecież już wcześniej czułaś pulsację, prawda?
No tak, choć w sumie tak i nie. Nie jestem już pewna, tak mi się zdaje.
No dobrze. Spróbuję jeszcze raz. A?
To chyba Yumi.
Co się stało? Słyszysz mnie, Yumi? Odpowiedz mi. Yumi!
Jeremy, Yumi zniknęła.
Co? Jak to? Nie mogła przecież zniknąć. Rita, czekaj, zaraz wrócę.
Jeremy, Jeremy, czekaj!
Ej, Yumi! Yumi?
E, ej, co się stało z czekoladą? Pachnie jak brudne skarpety i para starych trampek.
Ot, smakosz.
Juhu!
Hmm?
Hej, Ulrik! Juhu! Hop, hop!
O, no i proszę, twój fan klub.
To nie do wiary. Twoja kochana Yumi zostawiła cię na chwilę?
Jak twój mózg, ale on cię zostawił dawno temu.
Halo? A, to ty, Jeremy.
Polecam ci czekoladę, jest wyjątkowa.
Mhm. Co?
Dobra, tylko ostrożnie. O tak.
A więc co jej się stało?
Yy, zrobiło jej się słabo podczas przerwy.
To dlatego, że się tyle uczy. Nauczyciele nam za dużo zadają.
Dobrze, zajmę się nią. Wracajcie teraz na lekcję. Ogłuchliście, chłopcy, sio, idźcie. No, jak się czujesz? Hmm? A, hej, nie, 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 zostań, połóż się, słyszysz? Musisz odpocząć.
A. A.
A może oberwała laserem, co? Może gdzieś tam się ukrywał mega czołg?
Nie, nie. Widziałbym to na ekranie. Kiedy się zdewirtualizowała, miała nadal wszystkie punkty.
Tak czy inaczej, to było jakieś nienormalne.
Ta, zgadzam się. W końcu zemdlała w skanie. Normalnie powrót jest dość łatwy.
<laughs> Tak ci się zdaje.
Hmm?
Powinieneś tego spróbować. Bomba.
A.
Mhm. Ha! Yumi!
A?
Lepiej się poczułaś, co?
Baliśmy się.
Co się stało?
A.
Dobrze się czujesz?
Ta, chcę odpocząć.
Serio?
Yumi, powiedz, co się stało w Lyoko.
Nic, słyszysz? Chodźmy teraz do fabryki.
W twoim stanie to niemądry pomysł.
Słuchajcie, mamy ważniejsze sprawy. Jak obiad. Na przykład. <laughs> Ej.
Co za elitą, nic jej nie jest?
Mam nadzieję. Kazałem jej zostać w wieży.
Muszę wyjść i to sprawdzić.
Um.
Naprawdę niczego nie pamiętasz?
Niczego.
Czy to mogło pochodzić ze skanu? Jakiś wirus, czy coś takiego?
Chyba że XANA wypróbowuje nowy sposób ataku.
Nie mam zielonego pojęcia. Zastanawiam się, czy transfery nie są szkodliwe dla zdrowia.
Czuję śniętą rybę czy tanie perfumy?
Ale z ciebie drań. E, Ulrik, umówimy się gdzieś po szkole?
Umówić się z tobą? Bardzo chętnie, ale nie!
Popisujesz się, bo Yumi tu siedzi, co? Panienka lubi trzymać konkurencję jak najdalej się da.
To nieprawda. Dlaczego się nie umówisz? Jest bardzo ładna.
Ej, ty byś się ze mnie nie nabijała, prawda? Nie, ekstra. Dzięki, Ulrik. Będę na ciebie czekała po szkole w parku. Ciao!
Ej, co ty wyprawiasz, dziewczyno?
Nic, idź, umów się z nią. Od dawna na to czeka. Umów się z nią.
No, Ishiyama. Do mojego gabinetu już!
Wcześniej tego tu nie było. Wygląda jak strażnik.
Co się stało z Yumi? Złości się na mnie, czy co? Nigdy taka nie była.
Musiała przeżyć poważny szok.
Ulrik!
Huh?
Co ma znaczyć to umawianie się z Sisi, co?
Posłuchaj, nie mamy na to czasu, Herb. Jak chcesz wyjaśnień, to idź i spytaj Sisi. O. Sam pilnuj swoich romansów. Ja mam super psychopatyczny komputer.
Yumi, to szczyt wszystkiego. Nasza biedna siostra Dorothy nadal jest bardzo smutna. Jak mogłaś jej to zrobić? Za karę posiedzisz dwie godziny w bibliotece. To cię nauczy. No idź już. Coś cię martwi, Yumi? Chcesz mi powiedzieć? Yumi, chcę ci pomóc, od tego tu jestem. Dobrze, nic nie mów. Poinformuję twoich rodziców o dzisiejszych wybrykach.
Tylko nie rodziców.
Dosyć tego, moja panno. Co? Puść tę słuchawkę natychmiast!
Nie rodziców!
To ostatnie ostrzeżenie. Tylko tak dalej, a cię zawieszę.
Nie!
O! O!
A!
O!
Siemasz, Yumi! <laughs> E? Hmm. Hmm, hmm.
Kiedy podeszłam do potworów, zaczęły strzelać.
Nie powinnaś wychodzić z wieży, Aelita.
Tak, wiem. Nie jesteś na mnie zły, co?
Co ty? Poza tym odkryłaś coś ważnego. To może mieć związek z tym, co stało się z Yumi.
Mam tam wrócić?
Nie, czekaj. Wyślę ci Ulrika i Oda.
Jeremy, to co się stało z Yumi może spotkać jednego z nich albo obu. Gdyby zjawili się teraz w Lyoko, mogliby źle skończyć.
Chyba masz rację. To idź, ale proszę, bądź ostrożna.
Znasz mnie.
Ha? A, to ty. Czego chciał dyrektor?
Musimy iść teraz do fabryki.
O nie, w życiu. Po pierwsze, nie ma powodu, a po drugie, musisz odpocząć.
Muszę iść do komory skanów.
Nie. Nikt nie uda się do Lyoko, dopóki nie pozwolę. To zbyt niebezpieczne. Muszę puścić parę testów.
Hej, to ważne, słyszysz?
A?
Muszę wrócić do komory skanów.
Y, Yumi, czy ty próbujesz...
Tak.
Mm, a, a, to jest zły pomysł. Wróć do domu i odpocznij.
Proszę, chodźmy do komory skanów.
I, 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 idź do domu i weź kąpiel. Nie, prysznic zimny. Bardzo, bardzo, bardzo zimny prysznic. Uspokoi cię.
Jeremy, pośpiesz się, musimy iść.
A, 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 a,
O?
O!
a. Ulrik, nie, czekaj. To nie to, co myślisz. Przysięgam, czekaj.
Brawo. Hm.
Dobra, pora iść.
Obserwujemy również wiele przypadków partenogenezy wśród niektórych owadów. Ten fenomen jest dość częsty i porównuje się go do naturalnego klonowania, w którym zwierzę rodzi własną replikę, dokładny klon, który niczym się od niego nie różni. Naukowcom udało się przeprowadzić ten proces u królików. Dobrze, jutro będziemy kontynuowali ten temat.
Nudziła mnie ta lekcja jak nie wiem co. A co robicie jutro? Na basen pójdziemy może, co?
Ulrik, musisz posłuchać.
Nie mam ochoty cię słuchać.
Ech. Coś jest nie tak z Yumi, nie zachowuje się normalnie. Nie wiem, przez co przeszła, ale jest odmieniona.
Dobra, chodźmy.
O nie!
O co tu może chodzić?
Chciałbym ci powiedzieć, ale nie mam pojęcia, a Aelita to sprawdza. To może być sprawka Ksany. Nie zamknąłem drzwi. O!
He? O.
O, mój komputer!
Może Sisi to zrobiła?
A jaki by miała powód?
Może to Herb był wściekły, kiedy go widzieliśmy.
Ulrik, kto ostatni wychodził z pokoju?
Nie wiem. Nie, to niemożliwe. Nie Yumi.
Hm, sam przyznaj, że dziwnie się zachowuje.
Dobra, Yumi nie jest sobą, zgoda. Ale wrogiem jest XANA. Jeremy ma rację. XANA przypuścił atak. Ale to ma odciągnąć naszą uwagę, żeby on spokojnie mógł pozbyć się Aelity.
A Aelita jest sama w Lyoko, a my nie możemy jej ostrzec.
Idziemy do komory skanów.
Ta, w drogę.
Szybko, rób swoje, Jeremy.
Gotowi? Zaczynam. Transfer Ulrika, transfer Oda, transfer Yumi. Skan Oda, skan Ulrika, skan Yumi. Wirtualizacja!
Gdzie Yumi?
Co? Nie ma jej?
Nie przeszła transferu.
Patrz tam!
Nie.
Laserowa strzała!
Szybko, musimy iść uwolnić Yumi.
Yumi? Yumi nie...
Prawdziwą Yumi, która jest tutaj, w Lyoko. Tę drugą stworzył XANA. Jeremy, błagam cię, nie zbliżaj się do Yumi. Słyszysz mnie, Jeremy? Jeremy!
Yumi! Co ty robisz?
O? O. Hmm.
O!
Laserowa strzała!
To strażnik. Rodzaj cyfrowego więzienia przystosowanego do ciała więźnia.
Nie zniszczę go moim mieczem.
Mogę stworzyć klon, fałszywą Yumi. Spróbujemy przekonać strażnika, że się pomylił.
Zrób to.
Ha, ha, łatwizna.
Yumi!
A co, co się stało?
Sorki, nie ma na to czasu, trzeba załatwić wieżę.
Jeremy nie odpowiada, boję się. Podejrzewam, że coś się stało.
Został z tą drugą. Jeśli ona zniszczy skany, to już po nas.
Drugą? Jaką drugą? Kto chce zniszczyć skany?
Druga, ty.
A! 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 A jeśli coś się stało z Jeremim, a jak nie zdezaktywujemy wieży na czas, to jest poważne. Słuchaj, jedno z nas musi wracać do rzeczywistości. Nie ma czasu.
Tak, pójdę.
Nie, lepiej ja pójdę. Nie wiem, ile mi zostało jeszcze punktów życia. Jeśli mam tylko pięć czy dziesięć, i tak się nie przydam wam tutaj. A poza tym całą tę sprawę tylko ja potrafię załatwić. To walka ze sobą.
No to idź. Ale najpierw musisz się zdewirtualizować. Tylko jak?
Masz miecz, prawda? Wiesz co? Wyglądasz jak ja, kiedy mam zły dzień.
Aha, mamy towarzystwo.
Ot, uważaj! Po prawej!
Ile punktów mi zostało?
Nie wiem, ale teraz pewnie mniej niż dziesięć.
O, Yumi!
Jeszcze jestem? Pewnie się walnąłem w rachunkach.
Zawsze byłeś kiepski z matmy.
Dzięki tobie umiem liczyć do trzech.
Tryplikacja! Fuzja! Aelita, wchodź.
Aelita? Kod?
O nie!
Lyoko.
To fantastyczne! Sam fakt, że XANA potrafił zmaterializować drugą Yumi, udowadnia jedno, że materializacja jest naprawdę możliwa.
To głupie. XANA pomaga nam w badaniach nad materializacją.
Einstein, do roboty.
Spoko, właśnie zacząłem programowanie.
Ale po co? Na twoim miejscu spotkałbym się z Ksaną, on wie, co robić.
Nie ufałbym mu. Patrz, jaką Yumi nam przysłał.
E, nie była w sumie taka inna.
Ależ była. Mnie nie oszukała. Poznałem się na niej, jak tylko zaczęła mnie podrywać.
Serio? Na pewno? A masz jakiś dowód na to, że ja to naprawdę ja?
E, e, co robisz?
<laughs>
O nie, przestań.
A?
Dość mam tego jak na jeden dzień.
A co, jesteś zazdrosny?
He?
Na to wygląda.
E,
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.